Mamo, zobacz, dostaliśmy list.
Ojej, tak! Ten list jest do ciebie, moja mała pando. Jest na nim twoje imię. To był pierwszy list małej pandy, więc był bardzo podekscytowany. Ale z tego wszystkiego nawet nie zauważył małego wilczka podsłuchującego ich za oknem.
Zastanawiam się, co jest napisane w tym liście. Wszyscy dostają listy, a ja nigdy nie dostaję.
O, świetnie! To jest zaproszenie. Zgadnij, kto pojawi się w lesie.
Mi sprzedawca balonów?
Nie.
Papuga clown?
<laughs> Nie. Żyrafa lodziarz.
Hurra, hurra, woohoo! Aha, żyrafa lodziarz. Ja wam pokażę, co to znaczy mnie nie zaprosić.
Słońce świeciło tuż nad głowami małych zwierzątek czekających na lody, które zebrały się przy bambusach i czekały na żyrafę lodziarza. Ale nikt nie przyszedł. Ile można czekać? Kiedy przyjdzie żyrafa lodziarz? Cóż, było napisane, że to jest miejsce spotkania, prawda?
Tak, tak. Jesteśmy w dobrym miejscu, dokładnie tu.
Po chwili żyrafa lodziarz przybył do małych zwierzątek. Niestety pojawił się bez wagonika z lodami.
Przepraszam, że tyle czekaliście, ale mój wagonik z lodami zniknął.
O!
Rano przygotowałem truskawkowe, kakaowe, waniliowe lody w wagoniku i ruszyłem w drogę. Chciałem odpocząć przy jabłoni, kiedy szedłem wzdłuż rzeki. Wtedy zjadłem smaczne czerwone jabłka z drzewa. I kiedy miałem już ruszać, co zobaczyłem? Że wagonik z lodami zniknął. Szukałem, rozglądałem się wszędzie, ale to na nic. <laughs>
Nie smuć się, żyrafolodziarzu.
Pomożemy ci. Tak, pomożemy ci znaleźć twój wagonik z lodami. Naprawdę?
Wszyscy wyruszyli pod jabłonkę, by odnaleźć zaginiony wagonik.
W tym czasie niegrzeczny wilk, który porwał wagonik z lodami prosto do swojej jamy, zaczął zjadać wszystkie lody ze smakiem.
Mniam, mniam, <laughs> wszystkie moje. Tylko ja będę mógł jeść pyszne lody. <laughs>
Mała panda tropił wagonik z lodami i pokazał wszystkim ślady kół na ziemi za pomocą szkła powiększającego w łapce.
Tutaj są ślady wagonika z lodami. Tędy, chodźcie.
Jednak ślady się urwały, kiedy doszli do wysokiej trawy. Ojej! Co teraz zrobimy?
Przyjaciele, czuję zapach. Też go czujecie? Jak truskawki. Tak, to zapach truskawek.
Panda i przyjaciele zauważyli truskawkowe lody rozsmarowane na pniu drzewa. Myślę, że jesteśmy na dobrym tropie. Chodźcie tędy. Przez chwilę wszyscy podążali za zapachem truskawek. Jednak kiedy droga doprowadziła do bagna, zapach truskawek zniknął i pojawił się zapach błota. Dotarliśmy tak daleko, ale nigdzie nie widzę wagonika z lodami. Aha, to nie wagonik z lodami, ale jego ślady z błota idą tędy.
Tak, co więcej, tym razem to nie tylko ślady kół, ale i ślady łap.
Mała panda i jego przyjaciele od razu zdali sobie sprawę, że ślady na ziemi należą do wilka. Dalej podążając za śladami, dotarli do nory wilka. Lisek powiedział, że ktoś musi wejść i wyciągnąć wagonik z lodami.
Ale ja się boję. Nie, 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 nie mogę.
Ja też się bardzo boję, nie wejdę.
Ha? Ja pójdę.
Panda z wielką odwagą wszedł prosto do nory wilka. Słysząc, że ktoś nadchodzi, niegrzeczny wilczek od razu zaczął krzyczeć, aby go odstraszyć.
To tam! Nie podchodź! To pułapka! Jeśli wejdziesz, <laughs> to ja <laughs> zjem cię!
Panda poznał po głosie wilka, że jest bardzo chory. Więc odważnie podszedł do niego i zobaczył, że wszystkie lody zostały zjedzone.
Ojej, jesteś taki chory, wilku.
Nie jestem chory. Wszystkie lody były moje. <clears throat> Okej? <clears throat> O.
Panda ledwo przekonał wilka i wyprowadził go. Inne zwierzęta i żyrafa byli zdziwieni, widząc chorego wilka. Natychmiast posadzili go na kamieniu, by ogrzał się słońcem. Dostał gorącą owocową herbatę oraz zdrową zupkę bambusową. Otrzymał również ciepły szaliczek.
Jakbyś nie ukradł wagonika z lodami, podzielilibyśmy się lodami i dobrze się razem bawili, niegrzeczny wilku. Tak, i nie byłbyś chory i zmarznięty w ten piękny letni dzień.
Ale nie podzielilibyście się lodami ze mną, bo nie wysłaliście mi zaproszenia. <clears throat>
Kiedy mały wilk powiedział, że nie dostał listu, krokodyl wskazał na gałęzie drzew tuż przed nim. Myślę, że list do ciebie utknął na gałęziach tych drzew. O, tam! Dlatego go nie dostałeś.
O, tutaj! Bocian listonosz zawsze dostarcza pocztę do odbiorcy. Zobacz, nawet jest twoje imię.
Od tego dnia wilk był bardziej ostrożnym maluchem. Szanował swoich przyjaciół, ponieważ na zawsze zapamiętał, że najważniejsze w naszym leśnym życiu są przyjaźń i solidarność.